I never knew that a kid like me could take his mic around the world and flash the big ass D and rock the masses. From Madrid to Calabasas, Tijuana, Mexico, bootleg demos in Tokyo. Say they know me though, 'cause I be put.
Everyone can tell that
Cześć!
Cześć.
Witamy was w Zagrajmy w Magickę, wyzwania, pojedynki i inne tam pierdoty. Dzisiaj będziemy grali wyzwanie na mapie Napad Szaleństwa. Z nową postacią, bo kupiłem sobie parę DLC, mam tu dużo postaci i takie, wiecie, takie takie o, takie ach, takie mm. I ta jest tak. Do plotek, coś tam prawa rękawica, lewa rękawica, fapuje dwoma, podatność na błyskawicę, odporność na ogień, życie i obrażenia fizyczne. Czyli jest fajny. To jest <laughs> różowy, czy to jest? To jest niebieski, dobra. To gotowy?
No.
Tylko wyłączę nagrywanie. No to co? Ja robię tarczę, ty dawaj tutaj. Pierwsza fala. Co zrobiłeś? Won mi stąd, bo psem poszczuję. Tornado.
Tornado.
O tak. A masz! Serio?
Rly.
Really. Ej, podobno mam odporność na ogień. Więc wytyfy. Serio? Peter? Czym ja się leczę? WWW. No. Pisze co innego, a robi co innego. Ej, zadaj mi obrażenia. No, oszukali mnie.
A co?
Że mam odporność na obrażenia fizyczne, ogień, a patrz. Jestem napalony.
Super, interesuje mnie to bardzo. Ha, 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 ha.
Ty zauważyłeś, że są nowe postacie? To dzięki mnie?
Dziwne.
Zapomniałem. Seriously, nie ogarniam tej postaci. Ona jest głupia. Serio? Dziękuję, bo chciałem wziąć ten kostur.
Co on robi? Czekaj, tylko zobaczę, co on robi i już daję.
Jestem napalony Johnny. Peter. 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 Peter! Nie! Nie bądź Bartek, nie żygaj.
Ej, to masz.
No to czekaj. Wal mi, powiedziałem. Dziękuję. A ty co?
No ale to atakuj z lodem teraz, jak masz co.
Matka... Spokojnie. O ja, książka. Radź sobie sam. Jej, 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 jej. Tryb
Bojowy włączony, zneutralizować lub zniszczyć wszystkich przeciwników.
Ach. Won. No nie. No nie. Chodź tu, obronię cię. Oj, sorry.
Weź to zniszcz, no bez tego.
Ja was zepchnę do dziurska tego. Się fajcz lepiej, a nie. Obrzygam cię, Peter.
Jestem Bartkiem.
Bartek, bez... Serio? Peter? Przestań żygać. Wskrześ mnie, bo nie, ja nie żyję. Masz rękawicę Vlada? Peter?
Nie, no, nie, no ty mi dał, to od ciebie.
To skąd masz moją rękawicę?
No zginęłeś, ja wziąłem sobie.
Oddawaj!
No przecież możesz sobie, to jest twoja podstawowa, przecież.
Foch. Moje rękawice wziął. Do fapania. Kostur stoi. Co nowego w tej skrzyneczce? <laughs> Tak! Wynocha. Tak. Mów. Mów, a dostaniesz to, co chcesz. Serio? Życie mi zadaje obrażenia? To jak ja mam się uleczyć?
Aha. Peter! Dajesz sobie radę?
No.
Która tu już piąta fala. Ale wielki gigant. Patrz, ja go zrobię w bambuko. Wyssałem. Nie! Nie! Moja rękawica! Nie!
<laughs> Oj, sorry.
Jak ja...
To było niechcący. Co ty mi robisz?
Dziękuję. Zabrałem ci życie! Ja go wykończyłem. Dziękuję, że znowu zabrałeś mi me rękawice. Szósta fala. My doszliśmy do której? Do 12, max. Chyba. Poradzisz sobie. Jakoś.
No, już. Już przeszedłem grę.
Tak, bardzo. Oj, sorry. Posuń się.
Dzięki.
Zostawić mnie! Bo cię podrapię! Peter, masz tu RPG. Chcesz?
No.
To masz. Oh shit! No to Peter, RQASS, RQASS. Szybciej, moje rękawice faperskie nie dają rady. Szybciej! Fapanie nie wytrysło. Nie.
Dawaj życia. Nie, nie mów.
Zginęłem.
Nie! Won mi, bo nie, rękawica, nie! Nie, ja umieram. Nie, nie. Peter, Peter! Dawaj mi rękawice. Moje fapy. Może pierw się leczę. Peter! Peter, bo rękawica zniknie. Ale przeżywam, prawda? Nie, to moja rękawica! Vlad, gdzie jest twa? Nie, to moja prawa, no. Gdzie jest moja... Nie, to znowu moja prawa. Może ta? Jest! Pozwól życia. Peter, daj no życia. Chodź tu.
Jak ja niby ci dać życie?
No podejdź. I czekaj tu. Czekaj. O, dziękuję. A macie wy bezduszne członki. Dobra, tu już. Okej. Jestem bezpieczny. I'm safe. Ósma fala. Cieszysz się? Żyjesz? Aha, jesteś napalony. Nie! Tylko nie oni! Nie! <laughs> Co za debile! Dajmy swego życia, Deklu.
Nie, co ja zrobiłem?
Chodź tu do mnie. Pierw się ulecz może. Oj. Giniesz!
Dziwne.
Nie wiem, co się stało. Przepraszam, ja tu pracuję. Oj. Daj trochę żyćka. Dziękuję. No Jezu, dajcie spokój tej kuli. Nie! Won! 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 A podrapać cię, podrapać cię, no chodź, podrapię ci plecki. Am, am, am. No, widzisz od razu. Nie, moje! Dziewiąta fala, cieszysz się?
One są pod... Nie! A gdzie moja faperska? Peter! A nie, no to nie rozumiem już, o co chodzi. Patrzcie mi. Peter, serio? Deszcz... <gasps> Muszę to... F, D, Q, F, D, F. Serio? F, D, Q, F. Nie, też nie. F, D, F, Q, D, F. Szykuj się, Peter! Tego...
Zginąłem.
Spokojnie. Ja też. No to co, dotrwaliśmy dziewiątej fali. No to co, no to komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Więc na razie.
Cześć.
Cześć.